Dobry wieczór Państwu. Piotr Sobczyński, witam z Abu Dhabi, gdzie startuje pierwsza w tym sezonie impreza zaliczana do klasyfikacji Mistrzostw Świata w rajdach terenowych. To pięciodniowy rajd Abu Dhabi. Poza nim w programie są jeszcze rajdy w Tunezji, na Sardynii, w Brazylii, Egipcie i Maroku. Próba w Emiratach Arabskich ma w całości pustynny charakter. Na początku sezonu trzeba sobie przypomnieć, jak się jeździ po wysokich wydmach. Na starcie 33 motocyklistów z najlepszymi w ostatnich sezonach fabrycznymi kierowcami KTM-a Markiem Komą i Cyrilem Despres. Jest też ORLEN Team, reprezentowany przez Jacka Czachora i Jakuba Przygońskiego. Rajd Emiratów kojarzy im się z wywalczonymi w ubiegłym roku tytułami mistrza i wicemistrza świata.
Dopiero od tego rajdu będziemy liczyć punkty i jesteśmy świeżo po Dakarze, także nie było dużo czasu na przygotowania. W Polsce wiadomo, jaka była pogoda. Dużo zawodników tutaj nie przyjechało, bo po prostu nie było w stanie wyrobić się po rajdzie.
No do tej pory dwa razy startowałem w Dubaju i zawsze byłem 11 na prologu. Teraz liczę na to, że może będzie trochę wyżej, że to 11 felerne miejsce mnie tym razem nie będzie dotyczyło, więc powinienem być na pewno jakoś wyżej.
Dzisiejszy prolog w Abu Dhabi był wyjątkiem od reguły. Nieco ponad dwukilometrową trasę wyznaczono nad morzem z dala od pustynnych piasków. Oprócz motocyklistów wystartowało 11 kładowców, a wśród nich bohater rajdu Dakar, Rafał Sonik.
Cele są typowo krakowskie, zbierać punkty do klasyfikacji generalnej i uczyć się od tych najlepszych. Każde z miejsc, w którym będziemy jeździć w tym roku, ma swoich lokalnych matadorów i najlepszych fachowców.
Stawkę uzupełnia 29 samochodów i jedna ciężarówka. Przed rajdowcami 1500 km odcinków specjalnych, co stanowi prawie 3/4 trasy całego rajdu. Pustynia czeka.